Witamy bardzo serdecznie. Tutaj władze Zimówki postanowiły zbudować linię pierwszą szybkiego tramwaju, która będzie przebiegała tutaj na tej trasie, o tutaj mniej więcej, i być może jeszcze do tej strefy przemysłowej. I zaprezentujemy Państwu, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Więc tutaj zaczniemy sobie stąd, z tej pętli na tym rondzie i odjedziemy tutaj osobnym torem i przez te wszystkie tutaj tereny, tu pod tą autostradą, koło tego ronda i następnie być może tutaj podepniemy się do tej pętli tramwajowej tutaj. Taki ekspres tramwaj. No. Oczywiście przystanki będą w rejonie tych osiedli. Będą tu porobione kładeczki dla pieszych, żeby można skorzystać z tych przystanków. Przystanki będą no, tak w tych rejonach jakoś. No. A jak to będzie wyglądało, no to zobaczymy. Na pewno inwestycja jest w planach i będzie to w kolejnym odcinku, który będzie zmontowany. Będzie to wrzucone do odcinka z budowy tej dzielnicy tutaj oraz tych dzielnic robotniczych tutaj. Tak więc ja Wam dziękuję za wszystko. No i cześć.